Cześć, tu Adi0231123 i...
Rastaman 132.
A to jest trzeci odcinek Polski Let's Play Minecraft Multiplayer. Dziś, tak jak wam już powiedziałem, wybierzemy się do jaskini. Dobra, miecza sobie zrobię.
Oh yeah.
Ja sobie muszę mecza zrobić. O, żelazo przytopiłeś.
No.
Będę chamski i zrobię sobie żelazny miecz.
Zrób zatem. Pozwalam ci.
Oj, dziękuję, jakiś ty hojny.
Dobra, odkopuj. Odkopuję.
Odkopuj.
Tam jest chyba jakiś przyjaciel, bo coś węszy mi tu.
Dobra, weź kość pochodni.
Tam jest przyjaciel.
O, przyjaciel. Suń się, suń się.
Ja go zabiłem.
Dobra, weź tu pochodnie już. A może najpierw idźmy do góry.
U góry coś się na zielono świeci.
No właśnie też to zauważyłem. Lak, błąd, trawa.
No i tak dziwnie to...
Się wystraszyłem, że to creeper i że mam włączonego tego wiesz, to pod X, nie, że wiesz, że widzę w ciemnościach.
Tak dziwnie to wyglądało.
No, strasznie. Weź to, weź załataj.
Dobra, chodź w dół.
Dobra, czekaj, muszę to wtedy załatać. To strasznie.
Żelastwo.
Co, masz coś? Masz coś?
Nie mam.
Wkurzę się, jak będzie to mała jaskinia po prostu. O, dużo żelaza, dobra.
Ja wykopę. Ty idź tam dalej sprawdź.
O, wągiel. I koniec drogi. Łe! I że to na tyle? Ja nie wierzę. Weź, dobra, weź kop. Zbieramy.
To ja widziałem inną, zaraz ci pokażę.
No, zaraz pójdziemy. Przy okazji może przyspieszenie zrobimy. Czy...
Zebrałem już.
O, ja mam dużo węgla. Przy okazji zrobimy przyspieszenie, będziemy szli do tej twojej jaskini, ona jest daleko?
Nie, tu od razu przy wejściu.
No, nie będzie się opłacało.
O, wągiel.
Nagrywaliśmy 20 pota. Jest 23, tak?
22.
No dobra. Gdzieś tam, żebyśmy mieli ogarnięty czas.
Ja tu wągiel wykopę. Ale dużo.
Dobra, ja już wykopałem węgla. Kurde, coś mi Minecraft tnie. Nie, cholera, Minecraft. Ogar.
Mamy słaby hosting.
Ale mi Minecraft nie. O, znowu. O, już się odmulił.
<laughs>
No, nie dziwię się, jak ja wrzucam na YouTube'a i montuję i nagrywam.
Dobra, no to chodź, wychodzimy.
O. Żwir, kurde. Cholera, to trochę taki beznadziejny jest nagrywanie teraz.
Dobra, chodź.
O, już odmówił się. Czekaj, ja coś tu musi być, nie. Coś tu musi być, ja w to nie wierzę.
Come on.
Czekaj. Minecraft. O, taka fajna sztuczka, jak widzieliście, niektórzy znają.
No to tu się cięcie zrobi.
Dobra, wziąłeś to żelazo?
No wziąłem. To chodź za mną.
Jupi! Ej. Całe żelazo wziąłeś?
Nie pół.
To weź całe.
Okej. Nie ma żadnych ogórków.
Ja mam wszystko ten, czekaj chwilę. Czekaj, odłóżmy. Czekaj, ja wągiel.
Tu jakieś wiaderko leży.
Czekaj, ja odłożę.
Zrobiłeś wiaderko?
Co? Gdzie? Do lawy to.
Okej, okej. <laughs>
Wiesz jak to powstało.
Wiem.
O, tu jest ten wągiel. Co, ogórek wybuchł.
Chodź tu.
Gdzie? No prowadź. Co, tu? Tu. Czy ty tutaj znowu creeper wybuchł, czy mi się zdaje?
Zobacz se.
Wow. Coś czuję, że to będzie krótka jaskinia. Ale idziemy. No idź.
Rzuciłeś mnie.
Idź ty.
Wągiel.
Dobra, ja tam idę. Ale mi jaskinia normalnie, stary.
<laughs> Po co my tu wchodzili?
Żelazo, no.
Coś ten odcinek nie będzie o jaskiniach w ogóle.
Trzeba coś znaleźć porządnego. A kartografera nie chce mi się używać do szukania jaskini.
Można czego innego użyć.
Nie, nie będziesz bez żadnych cheatów. Cicho, ja kopię przed siebie. Co się stało? O.
Gravel spadł.
Cicho, pokopmy jeszcze trochę, może coś tu gdzieś będzie. O, jest! Ha, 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 ha! Znalazłem.
Ha, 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 ha.
Dobra, o, idealnie ściana. Ale żebym znalazł, nie? A nie, coś tam jeszcze jest.
No.
Cicho, coś tam jeszcze na górze jest.
Tu jest
Weź to żelazo.
żelazko.
Coś tam jest. Nie wiem, czy to jest dużego.
Okej.
Coś tam jest.
Tam.
Co?
Tu jeszcze trzeba pokopać w tym.
No weźmy ten gravel. Nie będzie łatwiej używać tej sztuczki, wiesz, takiej jak...
Zawsze coś ten za gravelem jest.
Jo, zawsze. Znaczy no w większości przypadkach.
Oj, flint się przyda na strzały.
Ja to mam szybszy sposób na pozbycie się gravelu.
No idę stąd.
Żelazo.
Żelazo?
Opłacało się. Kopać jeszcze? A, kopę.
Idź, kop tam przed siebie. To nie cheatuj mi tu.
Nie cheatuję nawet. Po co?
O! A nie, myślałem, że już coś tu jest. Po prostu miałem laga.
O, tu będzie ładnie.
O, powierzchnia.
O, wągiel.
Gdzie węgiel? O.
A nawet pod ziemię my nie doszli.
Cicho, kopię też przed siebie. Jakiś nudny ten odcinek, weź coś musimy.
Strasznie.
Coś się...
Kopiemy i no i tyle.
No. Z tego słynie Minecraft.
Ale na koniec...
W trzecim odcinku gdzieś wyruszymy. W podróż będziemy szukać. Nie możemy się osadzić. Jeszcze już poza kamerą pozbieramy trochę drewna sporo.
No.
I ten.
No.
I potem poszukamy, łódkę zrobimy i wypłyniemy w siną dal.
Okej.
Tam gdzieś się osiedlimy.
Tu już nic nie ma. Szykuję wyjście.
O, ja znalazłem gravel.
Myślałem, że złoto.
Za gravelem może coś być.
Ja sobie tu owce pozabijam, czekając na ciebie.
No, okej. Daj mi znać, gdyby się robiła noc. Bo ja tu wiesz, ten gravel tam pokopię jeszcze, nie?
Okej, okej.
Może coś ciekawego.
Chodź tu łowco, bo cię zaraz wykastruję.
<laughs> Weź, jesteś normalny.
O, świnka.
Łopatą się
O, następna świnka. Ale fajny teren jest, ja bym się tu osadził.
Nie, popłyniemy gdzieś. Ma być przygoda.
Ośmiornicki, te kałamarnice.
Oj. To sporo tego gravelu coś.
To strzał narobimy.
No, by się przydało.
Ja strzelam, ja rezerwuję łuk.
Ty, bo noca idzie.
No, a mi się już gravel... A nie, jeszcze jest gravel. Nie, coś musi.
Mnie tu zaraz będę zabijać.
Coś musi tu być.
Oświetlę ci drogę.
Nie, już się kończy gravel. Nie, jeszcze jest. Mam nadzieję, że coś... Że się...
Pa, ile tu węgla?
Co?
A dobra, to później, bo noc już jest.
Co, już jest noc? Ej, noc już jest?
No. No, już dawno.
Jak trafimy do domu?
Postawiłem ci pochodnie.
A, dobra, trafię. O, chyba węgiel znalazłem. Ja węgiel znalazłem.
Ty.
Opłacało się to kopać.
Ja tu się pokąpę w lawie.
Co porobisz?
Klup, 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 klup.
Gdzie się kąpiesz?
Kąpę się w lawie.
Jak niby?
Normalnie.
Przecież głoda nie masz.
Wchodzę i się kąpę. No to bez zgody. <laughs> Dobra, nie, no nie kąpę się. Świnki zabijam. Oj, kury.
Dobra. Wow. Dobra, jak długo nagrywamy? Ty jesteś ogarnięty z czasem. O, jeszcze więcej węgla. <clears throat> Jak długo nagrywamy? No, 23 zaczęliśmy. 10 minut prawie.
No, co policz.
No, 10 minut. Znalazłem coś? Nie. O, mi się łopata kończy. Dobra, nie chce mi się chyba już kopać tego gravelu. Nudne to.
Kurde, mój mikrofon jest zarąbisty.
Co?
Rypie mi się coś i mikrofon, nie wiem.
Znowu? Dobra, zbieram ten węgiel i idę.
Okej. Ja tu czyszczę.
Czy się już żegnamy? Żegnamy się już z widzami?
No to w domu. Przecież jeszcze czas jest.
Kończymy ten odcinek, tak?
Jeszcze czas jest.
Dobra, ja chyba zrobię cięcie, bo będzie chyba to męczące takie oglądanie, jak kopię.
Okej.
Węgiel.
Ja się tu bawię.
Dobra, to już jest go mało.
Oby. To. O.
Nie ma jakoś stworów. O, pająk.
Żeś wykrakał.
O, już mamy nauk.
Szczur. Cicho być.
Ogórek.
Ogórek? Dobra, nic nie wybuchło, bo na mnie jeszcze nie słyszę.
Ale idzie.
Szczur, cicho. Ty, mam sporo tego gravelu. Teraz to jakoś wykorzystać.
Dobra, chodź, już kończymy.
No właśnie idę. Jak znajdę w ogóle drogę, wyjście. Oznaczyłeś mnie pochodniami, tak?
Mhm.
O, tu jest ciemno. Jak teraz spadnie na mnie creeper, to Bóg wie co jeszcze.
Nie ma nic.
A. Oj, mało miejsca na dysku.
To chodź szybko, kończymy.
No, kończymy, bo zaraz nam zetnie.
Uważaj, ogórek.
Gdzie? O, widzę go. Dobra, szybko.
Szybko wchodź.
Bo się jeszcze skapnie. No. No, ogar. Ogar.
<laughs>
Rasta, ogar. Bo ogórek tu przyjdzie.
Dobra.
A więc... To Rasta!
Dobra.
Zaraz dam ci bana.
<laughs> Dobra, wywalamy wszystko.
No, nie, teraz kończymy to, bo zaraz dysk mi padnie.
Okej.
A więc... Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.
I straj.
Nara. I co?
Na razie.
I co?
<laughs> Oceniajcie, subskrybujcie.